Dostałam na święta od mojej synowy bardzo ciekawą książkę ekologa, który się nazywa Rob Dunn. Dziękuję, Mariola. <laughs> I tam znalazłam naprawdę zaskakującą historię. Okazuje się, słuchajcie, że w Harvard Medical School zrobili eksperyment, który miał twierdzić, ile trzeba czasu, żeby bakterie nabywały antybiotykoodporność, stały się odporne na antybiotyka. No więc puszczano takie bakterie, które nie miały w ogóle żadnych takich cech, w takim podłoże z coraz większą koncentracją tych antybiotyków. I one zaczęły kolonizować po prostu najpierw te miejsce, gdzie było mniejsza koncentracja, potem większa, aż w końcu największa koncentracja. Czyli bakterie się na tyle szybko rozmnażały i mutowały, że po prostu nabrały tą antybiotykoodporność. I wiecie, ile czasu to im zajęło? I to jest eksperyment, który zostało powtórzony parokrotnie i zawsze te same wyniki. Potrzebowały na to 11 dni.